Niedawno Hitachi postanowiło otworzyć w Krakowie centrum nazywane Centrum Bezpieczeństwa Operacji. Co to jest w zasadzie?
Właśnie jest SOC jako Security Operation Center, to właśnie jest zespół ekspertów kiberbezpieczeństwa, który pracują z różnymi zagrożeniami, incydentami, dlatego żeby robić organizacje bardziej bezpieczniej. Bankowość to jest takim przemysłem, gdzie naprawdę jest bardzo dużo zagrożeń i do organizacji, i do klientów banków. Oczywiście, że klienci mają takie swoje małe soki, ale ta ilość tych zagrożeń jest taka duża, że zawsze potrzebne więcej pracy, więcej ludzi. I właśnie korzystanie takich usług zewnętrznych jako SOC od Hitachi jest bardziej lepiej i ekonomicznie, i ze strony ekspertyzy. Po prostu jest taniej, po prostu są ludzie, którzy mogą dać więcej wsparcia, żeby te organizacje, żeby te banki byli również bezpieczniej.